No, nagrywa się koty. Małe koty są tutaj. Dwa, trzy, cztery, pięć. Małe koty. Kocica. A tamten to chyba kot. Chyba samiec jest. No i są małe. Takie ładne. No, dzięki kotom nie ma myszy i szczurów. Koty są pożyteczne. No a poza tym są miłe. Nie wiem, dlaczego ludzie te koty oddają do schronisk. Tutaj widzę, dokarmiają te koty i wszystko jest w porządku. O, ten mały nawet wyłazi tutaj do nich. Będą spełniały pożyte, pożyteczną rolę, bo będą tępiły myszy i nie dopuszczały, żeby szczury się pojawiły, które we Wrocławiu występują w dużych ilościach, zwłaszcza na Wyspie Słodowej, a tam nie ma kotów. A szkoda, bo można by tam ustawić koty, jakieś karmniki, czy i szczury by przestały tam się pojawiać. Wprawdzie kot musi być e, sprawny, żeby szczura zabić wyjątkowo, ale e, ale to, ale e, szczury nie lubią towarzystwa kotów, kotów i się wyprowadzają stamtąd. Także jest pewna forma, żeby e, pozbyć się szczurów poprzez hodowanie kotów. No ten chyba kuleje. No fajne są wszystkie. Widać, że się nimi ludzie opiekują, tu wieszają dla nich jakieś jedzenie i koty są śliczne.